Witajcie! W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy visual merchandising to manipulacja. Do nagrania tego odcinka sprowokował mnie jeden z komentarzy w mediach społecznościowych i w, dotyczący właśnie tego, że działania V M to manipulacja. Postaram się dzisiaj odpowiedzieć Wam na, ten, na to pytanie i pokazać mój punkt widzenia. Zapraszam. Czy visual merchandising to manipulacja? Hmm, bardzo dziękuję tak naprawdę za to pytanie, bo um, uważam, że warto jest się nad tym zastanowić i warto jest w ogóle postawić takie pytanie. Dlaczego? Dlatego, że e, często jak rozmawiamy w ogóle o działaniach visual merchandisingowych, merchandisingowych w punktach sprzedaży, to słyszę e, takie określenie, że to tylko chodzi o to, żeby było ładniej i tak dalej, i tak dalej, żeby było przyjemniej, a potem nagle pojawia się taki, taki zarzut, bym powiedziała, że visual merchandising to manipulacja. Ehm, ja odpowiem Wam tak, jak uważam, pokażę Wam swoją perspektywę. Ehm, zadam Wam kilka pytań. Czy wolicie wybierać yy, się na wczasy, na wyjazd do przyjemnego, ładnego, pachnącego hotelu? Czy wybieracie zatęchłe e, hoteliki z obrzydliwymi, starymi materacami? Czy lubicie iść na spacer do przyjemnego, ładnego, zadbanego parku? Czy wybieracie na spacer park, w którym są połamane ławki, w którym nie ma zadbanej zieleni? Czy wybieracie sklepy, w których miło i przyjemnie robi się zakupy? Czy wybieracie sklepy, które są niedoświetlone, brzydkie, nieatrakcyjne, z mało widocznymi cenami i jeszcze z nieprzyjemnymi sprzedawcami? Raczej większość z Was odpowie, tak zakładam, że wybieracie tą pierwszą opcję. Wybieracie miejsca, w których jest miło, przyjemnie, sympatycznie i w których yy, przyjemnie się i wypoczywa, i robi zakupy. I dokładnie wszystkie działania visual merchandisingowe mają za zadanie poukładać, określić pewne schematy funkcjonowania i działania sklepów, pewne schematy budowania ekspozycji po to, żeby ta ekspozycja była miła, przyjemna i atrakcyjna wizualnie dla klienta.
I to są działania visual merchandisingowe. Działania visual merchandisingowe obejmują ułożenie towaru, oświetlenie towaru, dodanie na przykład do y, przestrzeni sklepu na przykład zapachu, dodanie do przestrzeni sklepu e, muzyki. E, ja uważam, że działania około visual merchandisingowe to jest także fajna architektura tego punktu sprzedaży oraz e, odpowiedni standard obsługi klienta. To są wszystkie te działania, które wpływają na to, że my mówimy, ok, tu jest fajnie, tutaj lubię robić po prostu zakupy. To są działania visual merchandisingowe. Działania visual merchandisingowe to na pewno nie są działania, które e, mówią o tym, że e, jeżeli chcemy sobie zrobić akcję promocyjną, to najpierw podnosimy standardową cenę, potem przekreślamy i cena promocyjna jest tak naprawdę standardową ceną. To nie jest działanie visual merchandisingowe, to jest oszukiwanie klienta. Ja jestem bardzo daleka tak od takiego oszukiwania klienta. E, natomiast wszystko to, co powoduje, że mi się, mi generalnie miło i przyjemnie robi się zakupy, to są działania, które w obecnych czasach konsument po prostu wymaga. Są one standardem. I co się dzieje, jeżeli nie robimy tego standardu? Eee, opowiem Wam taką e, historię, właściwie tych historii mogłabym opowiedzieć wiele. W momencie, kiedy czasami się do mnie zgłaszają przedsiębiorcy, ja nie mówię, że zawsze, ale czasami jak się zgłaszają do mnie przedsiębiorcy e, i rozmawiam z nimi przez telefon, to um, mówią, wiesz co, mam problem, e, nie do końca dobrze sprzedaje mi się towar, albo chciałabym, żeby tych klientów było więcej, przychodzą tylko stali klienci, nowych klientów nie ma, potrzebuję jakiejś, jakiegoś wsparcia, jakiejś, jakiejś zmiany. I jak dopytuję, jaki towar, jaka jest grupa docelowa tych, tych klientów, to bardzo często okazuje się, że tak jakby towar w tym, w tych punktach sprzedaży jest naprawdę super, jest naprawdę ekstra. Właściciele starają się o dobrą obsługę klienta. Przyjeżdżam do takiego sklepu i rzeczywiście tak jest. Towar jest naprawdę świetnej jakości, obsługa klienta jest profesjonalna, dokładnie wie, co sprzedaje, wie, jak pracować w przymierzalni, to wszystko jest super. Natomiast na poziomie działań visual merchandisingowych i estetyki ekspozycji jest różnie. Jest po pro-, czasami jest po prostu gorzej. Czasami taki punkt sprzedaży wymaga liftingu, czasami wymaga tylko i wyłącznie wdrożenia zasad visual merchandisingowych po to, żeby w tym punkcie było fajniej i atrakcyjniej. I w momencie, kiedy my zastosujemy działania visual merchandisingowe, ułożymy ten towar w odpowiedni sposób, doświetlimy witrynę, zrobimy dobrą aranżację witryny, zrobimy dobre materiały marketingowe, to nagle się okazuje, że tych klientów jest więcej. Ci klienci przychodzą, ci klienci, którzy do tej pory nie przychodzili, zaczynają odwiedzać ten punkt sprzedaży i stwierdzają, że to są fantastyczne, fantastyczne produkty.
Czyli czy działania visual merchandisingowe to manipulacja? Uważam, że zdecydowanie nie. Działania visual merchandisingowe to po prostu obecny standard, którego oczekuje każdy z nas jako konsument, bo każdy z nas chce kupić produkty w miłym, ładnym i przyjemnym miejscu sprzedaży. I to jest rola działań visual merchandisingowych, a że za tymi, za tą poprawą jakości ekspozycji, poprawą, komfortem robieniem zakupów idzie potem wzrost sprzedaży, to to jest tak jakby wtórna rzecz. Tak? W ten sposób poprzez wdrożenie działań visual merchandisingowych budujemy swoją przewagę konkurencyjną, budujemy lojalność klientów, budujemy sobie dodatkowo różne sposoby i kanały komunikacji z klientem. Tych tematów jest bardzo dużo. Działania visual merchandisingowe mają na celu budować przewagę konkurencyjną danego punktu sprzedaży. I na koniec jeszcze raz odpowiem, czy działania visual merchandisingowe to manipulacja? Zdecydowanie nie. To po prostu obecny standard współczesnego handlu. I na koniec chciałabym Was zostawić takim pytaniem, żebyście się zastanowili, wypisali sobie po prostu na kartce, w jakich sklepach lubi, lubicie robić zakupy i dlaczego w tych sklepach robicie zakupy. I w drugą stronę zastanówcie się, jakie sklepy Was zniechęciły i zraziły. I co się takiego wydarzyło w tych punktach sprzedaży, że te sklepy po prostu omijacie szerokim łukiem. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to, na to pytanie. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Jeżeli uważasz, że ten odcinek był inspirujący, podziel się tą informacją ze znajomym. E, oczywiście zachęcam też do subskrypcji. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.